Była już inauguracja na wszystkich uczelniach, a teraz ta, taka bardziej studencka e, część tej inauguracji, czyli właśnie otrzęsiny studenckie. E, Zastanawialiśmy się długo, co w tym roku zaproponować, żeby to było troszeczkę bardziej innowacyjne. E, I wpadliśmy na pomysł, że e, wrócimy do e, tematu gier z dzieciństwa, do zabaw z dzieciństwa.
Staliśmy dzień rektorski, na każdej uczelni, z tego co się orientowałem, też taki dzień jest. Stąd um, miejmy nadzieję, że studenci dopiszą.
To nie są takie typowe otrzęsiny, e, które znamy być może z szkoły średniej, e, czy może jeszcze nawet z wcześniejszych etapów edukacji. To są e, otrzęsiny, które mają na celu głównie dobrą zabawę i integrację środowiska e, akademickiego w Jeleniej Górze, bo jak zwykle już od jakiegoś czasu trzy uczelnie robimy je razem.
Na razie zaczyna, jesteśmy pod Politechniką Wrocławską, znaczy Miejscowy Ośrodek Dydaktyczny w Jeleniej Górze. E, mamy teraz od czternastej zaczynają się koncerty e, i mamy całą masę zabaw dla studentów typu old school.
Kiedyś ludzie, studenci, młodzi ludzie potrafili się lepiej bawić, nie ukrywajmy. Teraz my jako aktywni e, działacze samorządu studenckiego widzimy, jaka jest frekwencja na studenckich imprezach. Co prawda na imprezach klubowych jest to lepsze i frekwencja dopisuje, ale jeżeli mówimy o wyjściu w góry, czy mówimy o rajdzie, czy o jakiejkolwiek inicjatywie, no z frekwencją bywa różnie, dlatego podczas rozmów wywiązał się taki pomysł, dlaczego nie? Zapytajmy ludzi, jak to było kiedyś, jak oni się kiedyś bawili, jak nasi rodzice się bawili. Co uczyć się na własnych błędach, skoro można na cudzych, ale e, spędzania czasu i e, zabawy popołudniowej e, w tamtych czasach na pewno nie można nazwać błędem. No, słyszeliśmy bardzo ciekawe opowieści o tym, jak to trzydzieści osiemdziesiąt osób potrafiło iść na rajd z gitarą i świetnie się bawić. Nie był do tego potrzebny komputer, ani Facebook, ani żaden sprzęt elektroniczny, ani G P S, żeby trafić na Śnieżkę.
Wszyscy się świetnie bawią, czekamy teraz na koncerty. Mamy nadzieję, że inni też się równie dobrze będą bawić jak my.
No jest bardzo fajnie, sympatycznie, jest dużo znajomych, typowa integracja studencka, wszyscy się bawią fajnie. Czujemy się jak dzieciaki znowu z powrotem w szkole podstawowej.
Ta impreza miała być w duchu takich starszych lat, żeby przypomnieć sobie starsze, stare zabawy. No niektórzy jeszcze tam grają w Mario i, i różne inne gry. No właśnie o to chodziło, przypomnieć sobie takie stare czasy.
Jest zarąbiście, jest klasycznie, fajnie, jest power, normalnie Coś takiego musi być częściej organizowane.
Czasami trzeba, no bo te wszystkie egzaminy, studia i tak dalej, to życie, no czasem trzeba się oderwać trochę od tego.
To takie zabawy, kiedy jeszcze dzieci wychodziły na dwór, nie siedziały tak bardzo przed komputerami. E, można pograć w piłkę, podbijać e, piłką do siatki,
Mamy między innymi klasy, hula hopy.
bingo, frisbee, mamy grę miejską, trzeba zrobić, załatwić parę rzeczy. E, mamy, gramy w bierki, e, w statki, w Piotrusia. No, oczywiście parę rzeczy na komputerze dla maniaków też się znajdzie.
Tego nie zabraknie dzisiaj no, dobrej muzyki granej przez lokalne zespoły.
Dzisiaj e, będą grać e, cztery zespoły: Dazed and Confused, e, Mafi Furach, e, Koera i zespół D N A, e, czyli już w okolicach godziny czternastej e, pierwszy koncert dla naszych studentów.
Dzisiaj tutaj zostać, jutro zmienisz kurs. I pójdziesz własną ścieżką, a ja nie będę dłużej twojej codzienności częścią. Świat porwie cię.
Studentów w Jeleniej Górze nie ma wielu, ale jak się okazuje, jeżeli dogadamy się w trzy e, uczelnie, no to e, pomysłów jest więcej, e, więcej środków, e, większe zaangażowanie, większa motywacja, także o wiele łatwiej wtedy działać.
Wszystko w dużej mierze zależy od y, samorządów studenckich, jak podejdą do tej sprawy.
I jak było?
Bardzo dobrze. Myślę, że pogoda, gdyby była ładniejsza, byłoby więcej osób. Z tym, że na pewno większość jeszcze do nas dotrze, ponieważ raz, że większość jest jeszcze na uczelni w poprzednich uczelniach, natomiast jeżeli chodzi o Politechnikę, to są godziny rektorskie, a więc jest ich tu więcej, a w garniturach no muszą się po prostu przebrać.
I jak zabawa?
Bardzo dobrze, wyśmienita i na pewno się rozkręci jeszcze bardziej.
After party, będzie dobra dyskoteka, będzie gwiazda Alchemist Project, no, starsi pewnie znają. Będzie naprawdę masa osób, w zeszłym roku było no, ponad tysiąc osób wbrew pozorom w Orient Expressie, a zapowiada się w tym roku, że będzie jeszcze więcej.